Promowanie ludzi, którzy nie mają żadnego doświadczenia. Zresztą widzieliśmy wczorajsze popisy szefa polskiej dyplomacji, tak? No, zupełnie dziecinne składanie ofert politycznych, dyplomatycznych za pomocą gazet. No, porównajmy sobie dzisiaj postać Radosława Sikorskiego i zapytajmy sami siebie, czy wolimy, żeby minister jadł ośmiorniczki, ale był poważany na całym świecie, czy żeby ich nie jadł. Być może, nie wiem, czy pan Waszczykowski spożywa frutti di mare, czy nie, ale jednak, żeby nas ośmieszał powszechnie, dlatego że tego typu ofert się nie składa publicznie. Być może, że nawet koncepcja pewnej zgody Polski na podanie ręki Cameronowi, ale nie z powodu jakichś innych, tylko z powodu tego, żeby Wielką Brytanię zatrzymać w Unii Europejskiej. Być może jest to polski interes, bo na pewno w polskim interesie jest, żeby Wielka Brytania w Unii Europejskiej była. W związku z czym pewne wyciągnięcie ręki do Camerona, no, pomoc mu w tym trudnym jego położeniu, gdzie ma nastroje bardzo antyunijne, być może jest racjonalna i być może można to nawet powiązać z jakimś gestem z kolei Brytyjczyków w sprawie NATO. Ale takich rzeczy nie ogłasza się publicznie w gazetach. No to się po cichu załatwia, potem oczywiście gorąco zaprzeczając, żeby był jakikolwiek związek pomiędzy tymi dwoma faktami. No to jest takie abecadło, bo powiązanie tych dwóch kwestii rzeczywistości, które do siebie nie do końca przystają, czyli NATO i Unia Europejska, w sposób oczywisty oznacza, że Cameron takiej propozycji nie może przyjąć, bo u niego też te rzeczy się formalnie nie wiąże. W związku z czym to jest dziecinada.